To jak? Ruszamy do Novigradu?
Tak, ruszajmy.
Zbierajmy się.
Dąb umarł.
I dąb, i wiedźmy. To było wasze ostatnie święto.
A żołędzie?
Nie będzie już żadnych żołędzi. Musicie sobie radzić bez nich.
I co teraz?
To już nie jest ziemia niczyja, ani ziemia pań, tylko wasza.
Znaczy się, co mamy robić?
Chodź, na nas już czas.
Radźcie sobie sami.
To nie ludzie. Myślałam, że łowcy i straż świątynna polują na czarodziejów.
Czarodzieje wyjechali, a łowcy potrzebowali nowego wroga. Nienawiści i uprzedzeń nie da się wykorzenić całkowicie. A w polowaniu na czarownicę wcale nie chodzi o wiedźmy. Ważne jest, żeby znaleźć kozła ofiarnego. Ludzie zawsze obawiali się odmieńców. Gdy czarodzieje opuścili Novigrad, ich gniew skupił się na innych rasach. Z dawien dawna największym wrogiem ludzi był nie cudzoziemiec, lecz sąsiad.
Jaskier! Szykuj kufle, mamy gości!
Geralt! Ciri! Kiedy się dowiedziałem, że Geralt cię znalazł.
Cieszę się, że też jesteś cały.
Gdzie wyście się podziewali?
Właśnie zatłukliśmy wiedźmę z Velen i generała Dzikiego Gonu.
Oho, widzę, że mieliście pracowite przedpołudnie.
Wyglądacie jak siedem nieszczęść. Musicie odpocząć.
Ja chętnie. Znajdzie się tu jakiś pokój?
Jasne. Chodź, jaskółeczko, zaprowadzę cię.
Wpadnij później do mnie, mam małą sprawę. Odświeżę się i będę czekać przy rynku w Złotym Mieście.
Dobra. Działo się coś ciekawego?
Wesoła Poli złapała grypę, Mato Stryga dostał nożem pod żebra, no i spóźniają się z transportem sodeńskiego trójniaka.
Jaskier. Yen i Triss miały zebrać loże czarodziejek.
Triss czeka na górze, a Yennefer poszła do kuternogi Katarzyny.
Yen w podłej portowej karczmie? Po co?
Wyobraź sobie, że mi się nie zwierza. A, no i jeszcze ten wasz elf zajął apartament Rubinowy. Czeka tam na ciebie.
Oddałeś mu swój najlepszy pokój?
Wcale nie pytał mnie o zdanie. Przygotowałem mu inny, ale potraktował mnie jak powietrze i zamknął się w Rubinowym. Od tamtej pory w ogóle nie wychodzi. Prawie nic nie je. Pije tylko wodę, a jedyne co powiedział to chcę wiedzieć, gdy przybędą Gwynbleidd i Zireael.
Dzięki. Wygląda na to, że będę miał co robić.
Novigrad to stan umysłu, rozumiesz?
Witaj, złociutki. Nuda.
Jeszcze tyćkę i będę mogła rzucić tę robotę.
No dobrze.
To ile bierzesz za noc?
Chyba zaszła pomyłka. Jestem tancerką, nie dziwką.
Ale jak to tylko? Przecież to zawsze było.
Przyjacielu?
Było, ale się zmieniło. Nowy właściciel, więc zarzuć swoją wędkę gdzie indziej.
Novigrad to stan umysłu, rozumiesz?
Wieczny.
Przyznam, że tego się po tobie nie spodziewałem.
Macie hm, osobliwy gust. Jak poszło na Łysej Górze?
Przecież jesteś wiedzącym.
Pytałem z kurtuazji, której wam zabrakło, gdy wyjechaliście bez słowa.
Ciri się śpieszyło.
Wiem, pisała w liście, ale ja nie o tym. Sprawnie się uwinęliście z Imlerithem. Na tyle, że w pewnym sensie mnie to zainspirowało.
Bez zgadywanek jestem zmęczony.
Wyeliminowanie jednego z wielkich generałów znacznie osłabiło Eredina. Zostało jeszcze dwóch.
Jak się ich pozbyć?
Karantir jest lojalistą, ale Gels to co innego. Był wierny naszemu poprzedniemu królowi. A tak się składa, że Eredin go otruł.
Skąd wiesz? Chyba że to blef.
Eredin zadbał o to, żeby jak najmniej osób dowiedziało się o jego zdradzie. Większość już nie żyje.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Nieważne skąd. Ważne, że wiem. I mam pomysł, jak to wykorzystać.
Nie powiedziałeś, że chcesz zabić Gelsa.
Drastyczne środki nie zawsze są konieczne.
Więc pewnie chcesz mu zaproponować jakiś układ.
Wnioskowanie na medal winszuję.
No dobrze, to co proponujesz?
Sprowadzić go tutaj i pokazać, jak było naprawdę.
Świetny plan. Problem w tym, że nie wiemy, gdzie jest.
Wiemy, Gels jest w krainie N L.
Chyba coś ci umknęło. Być może ty i Ciri umiecie podróżować między światami, ale ja już niekoniecznie.
Zapewne wiesz, że oprócz tego, w którym jesteśmy, istnieje też wiele innych światów. Łączy je system przejść, ukrytych bram, które pozwalają przechodzić z jednego do drugiego. Oczywiście tylko nieliczni o nich wiedzą i potrafią je znaleźć.
Na przykład wiedzący.
Na przykład niebawem otworzy się jedno z przejść, niedaleko stąd, między tym zacnym przybytkiem a zaułkiem rzeźników. To nasza szansa. Idziemy?
Spotkajmy się na miejscu. Po drodze muszę coś załatwić.
Pośpiesz się. Nie mam zamiaru wystawać na ulicy dłużej niż to konieczne.